Dzień dobry, Robert Konopka, Agrobard. Witam Państwa. Chciałbym Państwu zaprezentować nowości, które przygotowała nam firma Campagnola na rok 2023. Zacznijmy od sekatorów takich do ręki. Jest to najmniejszy wyrób, najmniejszy model z typu sekatorów plug-in z wkładaną baterią. Najmniejszy i zarazem najtańszy. Sekator, który no do sadów, powiem szczerze, nie będę polecał go, natomiast polecę go dla wszelkich sadowników, działkowców, do pielęgnacji kwiatów, róż i podobnych rzeczy. Z tego tylko i wyłącznie powodu, że to jest mały, bardzo lekki sekator, bardzo szybki, tak jak widać. Posiada na wyposażeniu tylko jedną baterię, także jego czas pracy jest do 3 godzin maksymalnie. No w ogródku na pewno on się przyda, na pewno się sprawdzi. Kolejną nowością, jaką przygotowała firma Campagnola, jest sekator SL32. Jest to seria Smart, tak jak SL23 i SL32. To jest, no nazwijmy to tak, forma oszczędnościowa sekatora. Ze względu parametrami podobny jest do znanego już sekatora Stark M. Natomiast baterię można porównać, która jest na wyposażeniu tego sekatora, można porównać z sekatorem Speedy. Bateria w tym sekatorze wystarcza nam na 2 godziny ciągłej pracy. Następną nowością firmy Campagnola jest to sekator porównywalny gabarytami z sekatorem Easy 80. Jest to model Stark 90. Podstawowa różnica: bateria, która jest noszona w sekatorze, on jest dłuższy od Easy 80, bo to, jak nazwa wskazuje, Stark 90 jest to 90 cm. Bateria wystarczy nam 3 godziny ciągłej pracy. Nie ma plecaka. Baterię nosimy w sekatorze. Sekator Stark 90 waży 2 kg 315 g razem z baterią. Następną nowością firmy Campagnola jest fajne bardzo i praktyczne urządzenie. Niekoniecznie do sadu, bo do sadu są krótsze urządzenia. Natomiast do wszelkich prac na wysokościach. Jest to piła T-Rex, która jest zamontowana na przedłużce. To jest przedłużka teleskopowa. Możemy ją maksymalnie wydłużyć do 2 metrów 30 centymetrów i wtedy mamy Pracę na wysokościach. Jest to piła na teleskopowej przedłużce, wyposażona w baterię, która zapewnia nam 225 cięć. Prowadnica piły ma ponad 20 cm, także śmiało możemy ciąć gałęzie do 22 cm. Całe to urządzenie waży 3,55 kg razem z baterią. Piła ta posiada zbiorniczek na olej do smarowania łańcucha, która pompka automatycznie podaje olej na łańcuch. Także fajne urządzenie, poręczne, tak jak widać. Nie jest skomplikowane, jeżeli chodzi o uruchamianie. W każdym momencie można to mieć pod ręką. Podsumowując, Campagnola na rok 2023 wypuściła nam 4 modele. To jest sekator SL23, SL32, STARK 90, no i fajna, bardzo poręczna piła T-Rex 162-40. Jeżeli mają jakiekolwiek Państwo pytania dotyczące sekatorów, zapraszam do kontaktu telefonicznego, ewentualnie do naszego sklepu internetowego na stronie www.sekatorysadownicze.pl.